Cześć, z tej strony Agnieszka Antosik, właścicielka szkoły językowej i trenerka w Akademii Biznesu Edukacyjnego. Koniec roku szkolnego to koniec kursów. Co zrobić, by Twój kursant pamiętał o Tobie na długo po zakończeniu kursów i podczas wakacyjnej przerwy? Z reguły na zakończenie kursów podarowujemy naszemu kursantowi certyfikat ukończenia kursu. Pomyśl, czy jesteś w stanie w jakiś sposób oprawić ten certyfikat, tak aby kursant w domu widział go i pozytywnie wspominał kurs, był dumny również z osiągniętego kolejnego poziomu edukacji językowej w Twojej szkole. Po drugie, zastanów się, czy jesteś w stanie podarować swojemu kursantowi jakiś ekskluzywny gadżet, który będzie mu służył podczas wakacyjnej przerwy i dzięki temu kursant będzie Cię pozytywnie wspominał. Po trzecie, pomyśl, czy jesteś w stanie podarować swojemu kursantowi jakiś voucher podarunkowy, być może na inne letnie wydarzenia w Twojej szkole językowej albo na kurs w nowym roku szkolnym. Klienci lubią vouchery, szczególnie gdy tkwi na nich jakiś rabacik. I ostatnie, zastanów się, czy podczas wakacji jesteś w stanie zorganizować jakieś wydarzenie integracyjne dla swoich kursantów, może letnie kino językowe.